Chleb wigilijny. Składając sobie najpiękniejsze życzenia, jest to tradycja, której nie możemy zaprzepaścić. Pamiętajmy, że ten chleb z rąk kapłana, przekazany do naszych dłoni, ma wymiar religijny, wymiar transcendentny. Bóg przychodzi do naszych domów. Chwalcie Pana, bo jest dobry, dziękujcie Panu, bo jest dobry.
Panie nasz Boże, Stworzycielu świata, dziękujemy Ci za chleb, owoc ziemi i ludzkiej pracy. Twój Syn błogosławił chleb i nasycił nim głodnych. W przeddzień swej męki sam siebie dał nam na pokarm, na pod...
Serca nigdy za dużo. Oklaski teraz dla ojca Marka, że chciał, kolejny raz do nas przybył. I jeszcze to, żeby rzeczywiście, żeby przybył i był tutaj z nami.
Kochani, Pan Bóg mówił, że jak się wstąpi na Jego drogę, to będziesz miał dużo ojców, dużo matki, matek, wiele domów. Jak wyjeżdżałem z Chicopee, ojciec proboszcz dał mi klucze, mówi: Marek, tu możesz zawsze wracać. Wczoraj ojciec proboszcz i ojciec Michał mówi: Marek, tu masz też klucze do nas, możesz do nas też zawsze przyjeżdżać. Bóg zapłać.
No to jeszcze jeden klucz do kościoła, kochani. Damy mu, ojcu Markowi, żeby tutaj mógł do Pana Jezusa zawsze chodzić po drodze. Bo Bridgeport jest po drodze, prawda? Można wjechać dwadzieścia osiem i się klucz u nas.
Także ojcze Marku, tutaj jesteś jak u siebie w domu. Kochani, mamy nowych kandydatów, dziewczynki, chłopcy. Bardzo się cieszę, że Pan Bóg nam błogosławi. Cieszę się z tego, że właśnie te dzieci są przy ołtarzu. Tu jest skrzynia, skrzynia z nieba. Ta skrzynia czeka na listy od Świętego Mikołaja, do Świętego Mikołaja. Także wszystkie dzieci, które napisały listy do Świętego Mikołaja, proszę teraz te listy przynieść i złożyć do skrzyni. Skrzynia jest naprawdę niesamowita, bo ma w środku puszki, do której wczoraj w szkole dzieci składały ofiary dla małej Hani. Cieszymy się tym bardzo, tym gestem. Roraty, godzina szósta, największych, dla największych twardzieli, czyli tych, którzy potrafią ująć sobie snu. Proszę bardzo, już dzieci niosą swoje listy, ale żebyście wiedzieli, kochani, że to nie są listy, na których, w których one piszą i proszą Mikołaja o prezenty dla siebie. Te dzieci proszą w listach o prezenty dla innych dzieci. Tych, które nie mają za dużo, mają, można powiedzieć, niewiele. Także brawo dla tych dzieci, że myślą o innych. Prosiłbym teraz dwóch silnych mężczyzn, a najlepiej gdyby byli wśród nas panowie, którzy tą kapliczkę wykonali. Ojciec proboszcz zna dobrze, ja tutaj nie, nie wymieniałem po nazwisku. Może ojciec powie, jak panowie się nazywają. Pan Majewski i pan... Przepraszam, że jestem tak krótko. Znacie dobrze tych panów, prawda? Pan Tarczyński oczywiście. Prosiłbym wziąć tak, przygotować, przygotować procesję. Wszyscy bierzemy świeczki. Teraz błogosławieństwo ojca Marka.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Na zakończenie zaśpiewamy pieśń ze strony sto cztery, Czarna Madonna.
Na tej ziemi, gdzie
Proszę brać świeczki, dobrze?
Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas
oddawaj. Gwiazdo śliczna, wspaniała,
Częstochowska Maryjo, do Ciebie się uciekamy, o Maryjo, Maryjo. Do Ciebie się uciekamy, o Maryjo, Maryjo. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas.